Witaj w najnowszym odcinku Prosto z pieca, w którym przedstawię kilka ciekawych premier, zapowiedzi i aktualizacji ze świata gier. Zostań ze mną, a pokażę Ci między innymi grę o budowaniu parków rozrywki w Planet Coaster dwa, strategiczne podboje w owadzim uniwersum Empire of the Ants. Będzie też samurajska przygoda w Sengoku Dynasty, grze, która właśnie opuściła status wczesnego dostępu i zapowiedź bardzo wyczekiwanego przeze mnie sequela Kingdom Come Deliverance. A to nie wszystko, bo twórcy SimRaila ogłosili długo oczekiwaną informację o premierze pełnej wersji swojego symulatora. Przygotowałem także przegląd najciekawszych aktualizacji i promocji. A dziś coś dla fanów postapokaliptycznych F P S-ów. Nie zapomnij zagłosować na nowość tygodnia w naszej zabawie na kanale społeczności. Gotowy jesteś na dawkę gamingowych newsów? To zaczynajmy. szóstego listopada premierę miała gra dedykowana wszelkim maniakom budowania. Planet Coaster dwa to symulator budowy i zarządzania parkiem rozrywki. Gra oferuje zaawansowane narzędzia do budowania, dzięki którym możesz kształtować teren, tworzyć ścieżki i projektować niesamowite kolejki górskie z niespotykaną dotąd precyzją. Możesz również personalizować swój park, dodając dekoracje, obiekty o zmiennej skali i tworząc własne motywy. Oprócz kolejek górskich możesz projektować baseny, zjeżdżalnie i inne atrakcje wodne, które zapewnią gościom ochłodę i rozrywkę. Aby uczynić wizytę w Twoim parku jeszcze bardziej niezapomnianą, możesz tworzyć pokazy i spektakle, łącząc efekty specjalne, animacje i muzykę za pomocą sekwencera wydarzeń. Oczywiście budowanie to nie wszystko. W Planet Coaster dwa musisz również dbać o zadowolenie gości, monitorując ich potrzeby i zapewniając im rozrywkę, wygodę i bezpieczeństwo. Sukces finansowy osiągniesz, kontrolując budżet, ustalając ceny biletów i zarządzając personelem. Możesz budować park razem ze znajomymi w trybie online, dzielić się ze swoimi kolejkami, atrakcjami i całymi parkami w warsztacie Frontier Workshop oraz zwiedzać parki stworzone przez innych graczy. Producentem i wydawcą tytułu jest Frontier Developments. Empire of the Ants to gra strategiczna czasu rzeczywistego, w której wcielasz się w mrówkę wojownika i prowadzisz swoją kolonię do walki o dominację w mikroskopijnym świecie. Gra oferuje rozbudowane mechaniki zarządzania zasobami, rekrutacji jednostek i rozwoju gniazda. Możesz wybierać spośród różnych typów legionów, od szybko atakujących chrząszczy po potężne ślimaki obronne, a także wykorzystywać specjalne zdolności feromonów, aby wpływać na pole bitwy. Oprócz trybu dla pojedynczego gracza, w którym przechodzisz kampanię fabularną inspirowaną książkami Bernarda Werbera, gra oferuje również tryb wieloosobowy, w którym możesz rywalizować z innymi graczami w rankingowych pojedynkach lub tworzyć prywatne lobby do gry ze znajomymi. Producentem tytułu jest Tower pięć, a wydawcą Microids. Następna gra we wczesnym dostępie jest już z nami od sierpnia zeszłego roku, natomiast premierę pełnej wersji zaliczyła w zeszłym tygodniu siódmego listopada. Sengoku Dynasty to gra, która łączy w sobie elementy R P G, symulacji życia, budowania miasta i survivalu, osadzona w feudalnej Japonii. Wcielisz się w postać, która musi odbudować spustoszony wojną i głodem region, zakładając osadę i dbając o jej rozwój. Gra oferuje rozbudowany system craftingu, pozwalający na wytwarzanie narzędzi, broni, jedzenia i lekarstw. Możesz polować, uprawiać ziemię, budować różne struktury, a nawet zautomatyzować produkcję w swojej osadzie. Oprócz aspektów budowlanych i ekonomicznych gra Zawiera również elementy walki, w której możesz wykorzystywać różne rodzaje broni i opanowywać sztuki walki. Sengoku Dynasty pozwala na wybór własnej ścieżki rozwoju, możesz zostać przywódcą, rzemieślnikiem, wojownikiem lub mnichem. Gra oferuje tryb dla pojedynczego gracza oraz tryb współpracy, w którym możesz grać ze znajomymi. Producentem tytułu jest polskie studio Superkami, a wydawcą Toplis Productions. Zephon to postapokaliptyczna turowa gra strategiczna, w której przejmujesz dowodzenie nad ocalałymi ludźmi i walczysz o przetrwanie na zniszczonej ziemi. Czekają na ciebie zmutowane stworzenia, wrogie roboty i inne frakcje ludzkie, z którymi musisz rywalizować o zasoby i terytorium. W Zephon zarządzanie miastem łączy się z turową walką, eksploracją świata, badaniami naukowymi i dyplomacją. Do dyspozycji masz ponad pięćdziesiąt unikalnych jednostek o różnych zdolnościach i stylach walki. Możesz rozwijać swoje miasta, budować nowe struktury i ulepszać istniejące. Eksploracja świata pozwoli ci odkryć cenne zasoby i tajemnice zrujnowanej ziemi. Badania naukowe odblokują nowe technologie, jednostki i możliwości. Dyplomacja pozwoli ci na zawieranie sojuszy, układanie traktatów i wpływanie na relacje między frakcjami. Zephon oferuje tryb pojedynczego gracza z kampanią fabularną oraz tryb wieloosobowy, w którym możesz rywalizować z innymi graczami. Gra swoją premierę miała ósmego listopada. Producentem i wydawcą tytułu jest Proxy Studios. To była ostatnia premiera, więc tradycyjnie zapraszam do zagłosowania na swojego faworyta w notowaniu na premierę tygodnia w zakładce społeczności. A teraz informacja, na którą czekało wielu miłośników symulatorów kolei. Na oficjalnym facebookowym profilu twórcy SimRaila ogłosili, że ich symulator trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opuści fazę wczesnego dostępu i osiągnie status pełnej wersji. Przy tej okazji pojawi się kilka nowości. Jak widać na planszy, twórcy dodali między innymi odcinek między tunelem a Krakowem. Będziesz mógł także poprowadzić lokomotywę parową z serii T Y dwa. Mapa, po której będziemy się poruszać, będzie w klimacie P R L u lat osiemdziesiątych. Niestety ciągle nic nie wiadomo na temat trasy z Warszawy do Łodzi. Może niedługo twórcy i o tym coś zakomunikują. Kolejną premierę miałem okazję osobiście ogrywać na niedawnym Poznań Game Arena i muszę przyznać, że dawno tak dobrej gry nie widziałem. Kingdom Come Deliverance dwa swoją premierę będzie miał jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to R P G akcji, które ponownie przenosi cię do średniowiecznych Czech, gdzie kontynuujesz historię Henryka, bohatera znanego z pierwszej części. Tym razem czeka cię jeszcze więcej wyzwań i niebezpieczeństw, gdyż Henryk wplątuje się w wojnę domową, która może zdecydować o losach całego królestwa. Akcja gry rozgrywa się na dwóch rozległych mapach, dwukrotnie większych niż w poprzedniczce, oferując graczom jeszcze więcej miejsc do odkrycia i zadań do wykonania. Kingdom Come Deliverance dwa możesz spodziewać się wciągającej fabuły i pełnej intryg zwrotów akcji, a także realistycznego systemu walki, który został ulepszony, ale nadal stawia na taktykę i opanowanie różnych technik walki mieczem i innymi broniami, w tym kuszami i wczesną bronią palną. Gra oferuje rozbudowany system rozwoju postaci, pozwalający na doskonalenie umiejętności Henryka w różnych dziedzinach, takich jak walka, skradanie, dyplomacja czy rzemiosło. Oprócz głównego wątku fabularnego gra oferuje mnóstwo aktywności pobocznych, takich jak polowanie, hazard, romansowanie czy budowanie relacji z innymi postaciami. Świat gry jest bardziej żywy i reaktywny niż wcześniej, a postacie niezależne reagują na twoje poczynania, co czyni go jeszcze bardziej imersyjnym. Producentem Kingdom Come Deliverance dwa jest Warhorse Studio, zaś wydawcą Deep Silver.
Kolejnym tytułem, który miałem okazję podpatrzeć w Poznaniu, to The Alters od eleven bit Studios, producenta między innymi serii Frostpunk. The Alters to gra, w której wcielasz się w Jana Dolskiego, zwykłego człowieka, który w wyniku awaryjnego lądowania zostaje samotnym rozbitkiem na obcej planecie. Aby przetrwać w tym nieprzyjaznym środowisku, Jan musi wykorzystać dostępną technologię i stworzyć alternatywne wersje samego siebie, Altersów. Każdy Alters jest wynikiem innego wyboru życiowego, jakiego mógł dokonać Jan w przeszłości, dzięki czemu posiada unikalną osobowość, umiejętności i historię. W The Alters gracz musi nie tylko dbać o przetrwanie Jana i jego Altersów, ale także zarządzać mobilną bazą, która stanowi schronienie przed niebezpiecznym promieniowaniem słonecznym. Baza musi być w ciągłym ruchu, a gracz musi zbierać zasoby i planować trasę, aby uniknąć zagrożeń i zapewnić sobie przetrwanie. Gra stawia przed graczem wiele wyzwań i trudnych decyzji. Musisz zarządzać relacjami między Altersami, rozwiązywać konflikty i podejmować wybory, które mogą mieć dalekosiężne konsekwencje. The Alters to gra o samotności, odpowiedzialności i radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami, która zmusza do refleksji nad własnymi wyborami i ich wpływem na nasze życie. Według portalu gry online kropka p l gra pojawi się w sprzedaży w marcu przyszłego roku. A piątego listopada pojawił się ciekawy update do Enshrouded. Aktualizacja Souls of the Frozen Frontier to prawdziwa gratka dla fanów gry. Wprowadza ona nowy, ogromny region górzysty o nazwie Albaneve Summits, w którym gracze znajdą unikalne wyzwania, niezwykłe krajobrazy i całkiem nowe rodzaje przeciwników. Oprócz nowego obszaru aktualizacja podnosi limit poziomu postaci do trzydziestu pięciu, co pozwala na dalszy rozwój umiejętności i zdobywanie nowych zdolności. Gracze mogą również cieszyć się nowym poziomem craftingu, dzięki któremu stworzą jeszcze lepszy sprzęt i narzędzia. Dynamiczna pogoda dodaje światu gry realizmu, a opady deszczu i śniegu wpływają na rozgrywkę. W osadach pojawią się mieszkańcy, którzy ożywią je i zaoferują nowe zadania i możliwości. Gracze będą mogli także hodować zwierzęta dla pozyskania cennych zasobów lub oswajać zwierzęta domowe, które będą im towarzyszyć w podróżach. Twórcy zadbali również o ulepszenie wizualne, dzięki którym świat gry prezentuje się jeszcze piękniej. Oprócz tego aktualizacja wprowadza liczne poprawki błędów i ulepszenia rozgrywki, w tym możliwość pauzy w trybie jednoosobowym. Souls of the Frozen Frontier to ogromna dawka nowej zawartości, która zapewni graczom wiele godzin dodatkowej rozrywki. A teraz mam świetną informację dla wszystkich, którzy chcieliby ograć gry z serii Metro, ale z jakiegoś powodu jeszcze do tej pory ich nie zakupili. Otóż w związku z premierą Metro Awakening, dostępnej jedynie w trybie V R, wydawca przecenił pozostałe tytuły, które można zakupić w promocji nawet dziewięćdziesięcioprocentowej. Uważam, że jest to ogromna gratka dla miłośników postapokaliptycznych gier F P S i choć gry może mają już swoje lata, to wciąż trzymają poziom i mogą dać Ci wiele godzin świetnej rozrywki. Według informacji dostępnych na Steam promocja trwa do czternastego listopada. Do czternastego listopada na Epic Games Store możesz bezpłatnie przypisać do swojego konta Deceive Incorporated.
Jest to wieloosobowa gra szpiegowska, w której wcielasz się w jednego z agentów o unikalnych umiejętnościach i gadżetach. Twoim zadaniem jest wykonać misję i zdobyć cenny przedmiot, rywalizując z innymi graczami. Gra oferuje różne tryby rozgrywki, w tym solo i drużynowy oraz dynamiczne mapy pełne niespodzianek. Aktualizacja of Queens and Kings wprowadza do gry nową agentkę o imieniu Octo, która jest utalentowaną hakerką. Dodatkowo gracze mogą teraz organizować własne prywatne mecze i cieszyć się stałym dostępem do katalogów z poprzednich sezonów. Oprócz tego aktualizacja wprowadza nowe przedmioty do sklepu, w tym legendarne skórki i gadżety, a także liczne poprawki rozgrywki bazujące na opiniach graczy. Jak już mówiłem, grę Deceive Incorporated można pobrać bezpłatnie do czternastego listopada do godziny siedemnastej. Dziś rozstrzygnięcie aż czterech notowań, z czego jedno na premierę września. Tak więc, aby nie przedłużać, od razu przejdę do pierwszego z nich. W notowaniu trzydziestym czwartym z dwudziestu trzech oddanych głosów sześćdziesiąt pięć procent było na D L C Railway Empire to India. W notowaniu trzydziestym piątym oddanych zostało trzydzieści głosów, z czego czterdzieści trzy procent było na Call of Duty Black Ops sześć. W trzydziestym szóstym notowaniu na premierę tygodnia wynik był do przewidzenia, bo spośród dwudziestu dziewięciu oddanych głosów aż sześćdziesiąt dwa procent było na Red Dead Redemption w wersji na P C. I pozostało mi jeszcze przedstawić wyniki notowania na premierę września. Głosowało dwadzieścia dwie osoby, z czego czterdzieści jeden procent kliknęło na City Bus Simulator i to właśnie ta gra powalczy o miano gry dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy oddali swoje głosy w naszej zabawie i już zapraszam na kolejne głosowania, które oczywiście będą pojawiać się w karcie społeczności. I zbliżamy się do końca tego odcinka. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli materiały, które tworzę, przypadają Ci do gustu, zostaw łapkę i suba, by nie przeoczyć żadnego kolejnego odcinka. A na dziś to tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii Prosto z pieca lub w innych materiałach publikowanych na kanale. Trzymaj się, cześć!